Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. To będzie pierwsze nagranie z serii Commentary. Na pierwszy ogień bierzemy nagranie Phila z dzisiaj, z czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, które zostało wrzucone mniej więcej pół godziny temu. Także tutaj mamy już trzy tysiące wyświetleń. Dlaczego nagrywam? Zaraz puścimy sobie fragment i odniosę się do tego.
Researchu, no to może się wydarzyć to, co miało miejsce w przypadku Reef Finance, gdzie nagrywałem film z tego, co pamiętam, mniej więcej tutaj.
Już pierwsza uwaga, film był nagrany wcześniej oczywiście, ale wrzucony dopiero już po wzroście, czyli po kursie zero siedemnaście lub zero szesnaście, nie po zero dwanaście. A co mówi Phil?
Także widać ewidentnie, że gdy film wyszedł, to cena bardzo szybko poszła do góry,
Wcale, że nie, ponieważ kiedy film wyszedł, już cena była wysoko.
no bo część osób zapakowała się w ten projekt od razu. No i oczywiście no, wszystkie
Część osób nie mogła się zapakować od razu, ponieważ film wyszedł już wysoko, także od razu po wypuszczeniu filmu mieliśmy szczyt i później konsolidację na już wysokich poziomach. Także tutaj jest wątpliwość co do tego, co mówi Phil.
osoby, które się w ten projekt zapakowały, no to i tak zarobiły. Nawet jak ktoś kupował na szczycie tej pompy, to i tak w dalszym ciągu mógł zarobić i
Tu jest akurat racja, jeśli ktoś kupił na szczycie, to po kilku dniach tutaj mamy wzrost Reefa.
w dalszym ciągu zarabia. Swoją drogą w tej chwili Reef Finance jest na blisko stu czterdziestoprocentowym
Tutaj jest nieścisłość, ponieważ sto czterdzieści procent jest liczone przez Phila od zero dwanaście. Natomiast powinien liczyć to od zero szesnaście lub nawet zero siedemnaście. Nie od zero dwanaście, ponieważ aktualnie tutaj Reef kosztuje dwa pięć siedem dwa. To znaczy nie, tutaj jest dokładna wartość, końcówka dwa siedem osiem siedem. Także nie plus sto czterdzieści procent, ale w okolicach od zero szesnaście daje to około plus siedemdziesiąt pięć procent. Nie wygląda to już, zauważcie, aż tak dobrze.
się od wyjścia filmu, ale tak jak mówiłem,
Od wyjścia filmu, czyli już po tym pierwszym wzroście. Film nie wyszedł tutaj, tylko już przecież po wzrostach. Także potwierdza się schemat numer dwa. Czyli nagrywanie filmów i puszczanie ich typowo po wzrostach. O tym schemacie drugim mówiłem na poprzednim nagraniu o tytule Riff Phil Konieczny. Natomiast y, słowo odnośnie dzisiejszego filmu o tokenie Acro. Tutaj mamy cenę dwa, cztery, osiem jako końcówkę po tych początkowych zerach. Natomiast zauważcie godzinę, która tutaj jest. Jest to osiemnasta pięćdziesiąt siedem. A kiedy był wypuszczony film? No to możemy to łatwo sprawdzić. Tutaj zjedźmy na dół. Tylko odświeżmy to, aby były aktualne dane.
With Plus five hundred, getting started is simple.
Tutaj jakaś reklama.
And the best part,
Natomiast komentarze pięćdziesiąt pięć minut temu. Aktualnie mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści jeden, a żeby każdy to zobaczył, no to pokażę to dokładnie. dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Czyli załóżmy, że film wypuszczony godzinę temu. Także w zaokrągleniu jest to dwudziesta, dwudziesta trzydzieści. Dla potwierdzenia jeszcze, żeby nikt nie zarzucał, sprawdźmy, czy są jakieś komentarze wcześniejsze. Czyli posegregujmy od najnowszych i zjedźmy na sam dół komentarzy pod filmem Phila. Do pierwszych komentarzy, które się pojawiły pod tym filmem. Tutaj mamy komentarze sprzed pół godziny, kolejne sprzed czterdziestu minut, sprzed pięćdziesięciu. Widziałem już komentarze, że są skargi na usuwanie komentarzy, także tutaj też jest to powód, dlaczego nagrywam ten film. I pierwsze komentarze są sprzed pięćdziesięciu ośmiu minut. Także skoro mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści trzy teraz, pięćdziesiąt osiem minut temu film został dodany. W takim razie dwudziesta pierwsza trzydzieści trzy, pięćdziesiąt osiem minut temu. Łatwo policzyć, że jest to dwudziesta pierwsza, to znaczy dwudziesta trzydzieści pięć. Włączmy teraz wykresy i zobaczmy, gdzie jest dwudziesta trzydzieści pięć. Jest dokładnie tutaj. Załóżmy, że są błędy w przetwarzaniu filmu i film musiał być wgrywany, także dajmy tutaj dziesięć minut na wgrywanie filmu. Jest to dwudziesta dwadzieścia pięć. Także już po tych ogromnych wzrostach. A wzrosty były ogromne, ponieważ cena wzrosła z dwustu osiemdziesięciu końcówka na aż w szczycie siedemset czterdzieści. Także blisko trzysta do czterystu procent wzrostu. Później natomiast natychmiastowo cena tutaj spadła. Na wykresie widzimy wykres minutowy, czyli świeczki minutowe. Także film znów jest spóźniony, podobnie jak film o R I F. Czy to jest przypadek? Nie, nie jest przypadek. Jest to po prostu schemat drugi. Czyli nagrywanie filmów i wrzucanie ich, podpinanie się pod takie walory, które są używane do schematu pump and dump, czyli tego schematu pompowania, później zrzutu. Jeśli sprawdzimy, jakie tu są obroty, tu akurat na, akurat na Binance Futures nie widać tego, ponieważ nie są wyświetlane te obroty. Mamy tutaj też dokładnie godziny pod spodem, ale już na, na rynku spotowym na Binance widać, jakie mniej więcej są tutaj obroty. Także obrót na tej świeczce minutowej o dwudziestej czternaście, czyli mniej więcej dziesięć piętnaście minut przed wypuszczeniem filmu, wynosi czterdzieści jeden milionów. Czy są zdolni do takiego wypompowania? Według mnie nie są zdolni i tutaj był to sygnał z dużej grupy sygnałowej typu pump and dump. A film po prostu jest wypuszczany według schematu, żeby wypromować swoje forum. Żeby dać ułudę, że na forum kupują, a później tutaj jest film na szerokim kanale YouTube o tym właśnie walorze. I teraz w jaki sposób można to zrobić? Można zrobić cztery filmy z projektami, które wcześniej już wykazują się taką tendencją wzrostową, czyli powoli sobie rosną. Zauważcie przed tym wzrostem, jak wygląda wykres tego projektu. Widać, że powoli sobie rośnie z końcówki dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt dwa, także mamy tutaj wzrosty. Później należy obserwować duże grupy właśnie specjalizujące się w pump and dump czyli pompowaniu i zrzucie, grupy sygnałowe, czyli grupy powyżej stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu tysięcy członków, na przykład na Discordzie czy Telegramie. Następnie pod te projekty, które będą tam możliwe, że właśnie pompowane, nagrać film, który wypuszczamy później na YouTube. I to cały sekret tych wszystkich grup sygnałowych. Także kolejny raz zrobię podobnie. Wejdę na te grupy Pump and Dump. Mam takie cztery właśnie z powyżej stu sześćdziesięciu tysięcy członków. Sprawdzę, co będzie pompowane i w dokładnie jakim czasie i dodam film na YouTube po takim pompowaniu po dziesięciu minutach. Nagram cztery takie filmy i po prostu dodam research tego projektu. Podłączę się tym samym do tego mocnego wzrostu. I w taki prosty sposób pokażę ten cały sekret forum grup sygnałowych. Także w najbliższej przyszłości będzie to ujawnione, pokazane i zweryfikowane. Pozdrawiam i życzę zysków.